Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego w komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie,
Bracia i siostry, zwyczajni uczestnicy tej mszy świętej o godzinie 12 w Sanktuarium Bożej Opatrzności w Wilanowie, ale także i przede wszystkim goście, pielgrzymi, którzy przybyliście dzisiaj z różnych stron Polski, wprowadzając relikwie założycielki sióstr prezentek. Wybaczcie, że wypada mi i trzeba na początku powiedzieć parę słów dla niektórych przypomnienia, dla niektórych pewnie początkowej wiedzy na temat tego miejsca, w którym jesteśmy i samej idei i myśli jego powstania i zagospodarowania. Budujemy tę świątynię 20 lat. Jest to wotum narodu obiecane w 1791 roku za Konstytucję 3 maja, realizowane dopiero na początku wieku XXI z różnych powodów, o których nie będę tu mówił.
Od 7 lat odprawiamy w tej świątyni i cały czas myślimy o tym, w jaki sposób najlepiej oddać ideę, myśl Świątyni Bożej Opatrzności, takiej, jaką obiecali twórcy Konstytucji 3 maja. Przede wszystkim postanowiliśmy sobie, że będziemy w tej świątyni zawierzać sprawy Polski, sprawy polskich rodzin, sprawy ludzi, którzy tu przychodzą i będziemy Bogu Bożej Opatrzności dziękować, szczególnie za te 250 lat polskiej historii, historii Kościoła, a w sposób szczególny za ten wiek XX i XXI. I szukając pełnego wyrazu, którym można przedstawić Boga w Jego opatrzności, który kieruje i rządzi światem i człowiekiem w swojej nieskończonej miłości, oczywiście nie mogliśmy nie zauważyć, że najbardziej tę opatrzność widać to, co jest przedstawione w prezbiterium naszej świątyni, w Chrystusowej męce, śmierci i zmartwychwstaniu. Stąd to centralne miejsce krzyża i piękna okazała rzeźba zmartwychwstałego Pana, która niedawno się pojawiła. Ale równocześnie myśleliśmy, że będziemy wyrażać działanie Bożej Opatrzności, szczególnie w XX pięknym i trudnym wieku, a także w XXI, w działaniu i życiu świętych, szczególnie świętych polskich i szczególnie tych świętych, których wyniósł na ołtarze święty Jan Paweł II papież. I pomyśleliśmy sobie, że wprowadzając kolejnych świętych i błogosławionych, będziemy pokazywać Warszawie, Polsce, światu, wszystkim pielgrzymom, w jaki sposób Bóg w swojej opatrzności działał i działa przez tych świętych, których relikwie tutaj czcimy i przez nich idziemy do Pana Boga w Trójcy Świętej jedynego. I w ten oto sposób powstała myśl, żeby na niejako czele tych relikwii, ich zwieńczeniem były relikwie dwóch wielkich Polaków XX wieku, Jana Pawła II Świętego i Wielkiego oraz błogosławionego kardynała Wyszyńskiego, którego niedawno beatyfikację obchodziliśmy w tej świątyni. Dla pełnego wyrazu tego zwieńczenia korony świętych, którzy tu są, a wśród nich dzisiejsza Zofia Czeska, Niedługo pojawią się w tym prezbiterium także dwie rzeźby Jana Pawła II i kardynała Wyszyńskiego, jakby wieńczące tę ścianę ołtarzową po lewej i prawej stronie Chrystusa Zmartwychwstałego, żeby w ten sposób ten orszak świętych idący do Jezusa, Jezusa Zmartwychwstałego był kompletny i pełny. I w tym kontekście, bracia i siostry, dopiero możemy zrozumieć do końca tę dzisiejszą uroczystość, z której się bardzo cieszę, że kolejna błogosławiona, może mało znana w Warszawie, czy w całej Polsce, czy mniej znana, bardziej znana w Krakowie, gdzie zakon sióstr prezentek istnieje i się rozwija i działa, że właśnie będąc tutaj wprowadzona, będą przed nią, przed jej relikwiami i obrazem przystawać ludzie z całej Polski i ze świata, którzy tu przychodzą w ciągu całego roku i będą poznawać nową błogosławioną i będą się wczytywać w jej życie, w jej działalność, bo rzeczywiście jest to niezwykle interesująca i zasługująca na poznanie błogosławiona zarówno w swoim życiu, w swoim zakonie, który założyła, ale przede wszystkim w swoim dziele miłosierdzia i szczególnej miłości wobec dzieci i młodzieży, przez to, że preferowała i widziała potrzebę i sens zakładania i prowadzenia szkół, które by w sposób zasadniczy, kompletny, katolicki przygotowywały młode pokolenie do życia w świecie i do pełnienia tych dzieł miłości i miłosierdzia, o których nam mówi Chrystus, o którym nam mówi Chrystus w Ewangelii, o których nam mówi Kościół. Nie będę się wdawał szczegółowo, bo trwałoby to zbyt długo, w to, żeby pokazać i powiedzieć, kim była matka Zofia Czeska. Urodzona pod Krakowem, właściwie całą swoją działalność i życie spędziła w Krakowie i to w centrum Krakowa. Zmarła w roku 1650, w XVII wieku, beatyfikowana w Krakowie w roku 2012.
Bardzo wcześnie została wdową, ponieważ umarł jej mąż. I jako młoda wdowa oddała się posłudze ubogim, chciałoby się powiedzieć wrażliwa na te słowa, które dzisiaj słyszeliśmy w liturgii. Bardziej chce miłosierdzia niż ofiary. Ale oddała się także dzieciom potrzebującym wychowania, edukacji i w tym celu zakładała instytuty wychowawcze. To jeszcze było bardzo daleko, bo przeszło 100 lat przed Komisją Edukacji Narodowej. Żyła na przełomie XVI i XVII wieku, wtedy kiedy zaczynały się dopiero dokonywać zmiany oświatowej, dostrzeżenie wychowania i oświaty. Ona należała do tych pierwszych wrażliwych, które stanęły w tym miejscu i dzieło jej instytutu szkolnego, instytutów, które zakładała właściwie w jej szkołach, w szkołach sióstr prezentek, trwa do dzisiaj i ma się dobrze. Była współczesna księdzu Piotrowi Skardze. Takie to były czasy, to był okres poreformacyjny, czyli po wystąpieniu Lutra w XVI wieku. Zakon, który założyła, o którym mówimy, że jest założycielką, bo jest, tak praktycznie powstał po jej śmierci. Ale to świadczy o tym, jak mocna i jak silna była idea, którą żyła i jak bardzo ona i jej potomni wiedzieli, że jeżeli coś z tej jej dzieła i jej myśli ma pozostać, to są wokół tego potrzebni ludzie, potrzebne są siostry, jest potrzebny zakon i tak ten charyzmat sióstr prezentek wraz, nazywam to internackimi szkołami, czyli szkołami z internatem, się rozwinął i tak się rozwija i tak trwa do dzisiaj. Przed chwilą słyszeliśmy dwukrotnie w dzisiejszych czytaniach: chcę miłosierdzia bardziej niż ofiary. Do tych słów z pierwszego czytania odwołuje się Chrystus przy interpretowaniu, wyjaśnianiu faryzeuszom powołania Mateusza. Faryzeuszom, którzy się oburzyli tym, że poszedł do grzesznika w gościnę, że nie przyszedł do nich, tylko poszedł do tego, którego uważano za grzesznika, bo był celnikiem, a stał się apostołem potem, nawrócony i uczniem Chrystusa jako ewangelista.
I wtedy właśnie Pan Jezus powiedział, nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Przyszedłem powoływać grzeszników, niesprawiedliwych w znaczeniu prawa Starego Testamentu. I wtedy powiedział, chcę bardziej miłosierdzia niż ofiary. Miał na myśli ofiary, jakie lud wybrany składał w Starym Testamencie, ofiary krwawe ze zwierząt. Bardziej chcę miłosierdzia niż te ofiary, a jeżeli już ofiary krwawej, to ofiary bezcennej, ofiary Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Tej ofiary krzyżowej, gdzie krew przelana na krzyżu, jest ta ofiara uobecniana w czasie każdej Eucharystii, także w tej, którą dzisiaj odprawiamy. I można by powiedzieć, że te wszystkie trzy czytania dzisiaj, łącznie z wiarą Abrahama, starego człowieka powołanego do wielkich zadań, który miał i swój wiek, i miał swoją stabilizację życiową już się niczego specjalnie nie spodziewał, ale kiedy przyszli wysłańcy Boży, zaufał, uwierzył i poszedł. Jest wzorem dla nas ludzi wierzących, jest ojcem wszystkich wierzących. Wszystkie te trzy czytania i powołanie Mateusza, i te dwa poprzednie można by odnieść do życia Matki Zofii Czeskiej, bo miała w sobie i miłość, miłosierdzie, i szukanie tych, którzy tego miłosierdzia potrzebują, była wrażliwa i ten jej zakon założony i powstały wrażliwie na ludzi potrzebujących pomocy. I miała w sobie tę głęboką wiarę i głębokie zaufanie do Pana Boga i do Bożej Opatrzności, tak jak miał tę wiarę i zaufanie Abraham starotestamentalny, ale równocześnie przyjąwszy powołanie pokornie, tak jak przyjął powołanie Mateusz, kiedy Pan Jezus zapukał do jego komory, całe swoje życie poświęciła dziełu Bożego Syna. I w tym znaczeniu jest dla nas nie tylko wstawienniczką i orędowniczką przed Bogiem i przez jej wstawiennictwo w tym znaku relikwii będziemy się modlić, bo relikwie wprowadzane do każdego kościoła, także do tego, mają przede wszystkim ten sens, żeby być znakiem.
modlitwy i wstawiennictwa, jakie przez świętych zanosimy do Pana Boga. I dlatego tutaj wprowadziliśmy dzisiaj relikwie Zofii Czeskiej, dlatego są tu relikwie świętego Jana Pawła II, bo jak bardzo wierzymy, jego wielkie wstawiennictwo przed Bogiem jest nam dzisiaj bardzo potrzebne, niezależnie od tego, jakie przeżywamy czasy, a czasem te czasy są trudne i dla nas, ale czasem są także trudne dla pamięci papieża i wiemy, że my jako strażnicy tej pamięci papieża, mówię nie tylko o swoim pokoleniu, nie tylko o pokoleniu tych, którzy przeżyło pontyfikat Jana Pawła, czy pamięta jeszcze bycie biskupem przez kardynała Wyszyńskiego, ale także dla jego następców to jest święty obowiązek pamiętać o pamięci. Pamięci świętości tych dwóch wielkich Polaków, którzy nas prowadzą po tych dziejach XXI wieku, tak jak mianowicie prowadzili nas w tym skomplikowanym przecież wieku XX, żebyśmy jako Kościół dawali świadectwo Bogu w Trójcy Świętej jedynemu. To dlatego to spotkanie dzisiejsze, ta modlitwa, ta Eucharystia jest taka ważna, że pozostaje mi na koniec podziękować jeszcze raz siostrom prezentkom i wszystkim, którzy z nimi przyjechali dzisiaj i nas ubogacają relikwiami swojej założycielki, Matki Zofii, a równocześnie ubogacają nas, przybliżając życie tej szczególnej błogosławionej. Bo trzeba powiedzieć na zakończenie, że pewnie wiele rzeczy będzie zależało od tego, co robimy dzisiaj, jeśli chodzi o przyszłość. Ale to, co najbardziej zadecyduje o przyszłości świata i Polski, Europy, niewątpliwie będzie wychowanie młodego pokolenia. To jest to, co tak nieustannie podkreślał święty Jan Paweł II. I to, co podkreślał, on w to wierzył. On zawsze mówił do młodzieży, nigdy nie narzekając na młodzież, że gorsza, że sobie nie poradzi, że świat straci. Wy jesteście nadzieją Kościoła i świata.
Wy jesteście moją nadzieją, mawiał. I rzeczywiście wierzył, że od tego, jakie będzie wychowanie następnego pokolenia, od tego będzie zależała i przyszłość Kościoła, i przyszłość naszej ojczyzny, i przyszłość Europy i świata. I dlatego w czasie tej mszy świętej módlmy się gorąco w tych wszystkich intencjach, o których dzisiaj mówimy. Amen.